Przechodzimy do mnożenia macierzy. Już za chwilę pokażę Ci konkretny przykład, jak przemnożyć macierz przez macierz. Jednak zanim zaczniemy, muszę Ci powiedzieć, że mnożenie macierzy jest zupełnie inną operacją niż mnożenie zwykłych liczb. Co dokładnie mam na myśli, dowiesz się za chwilę. Już teraz chciałbym Ci powiedzieć, że jeżeli mamy macierz A wymiaru n na m, czyli taka macierz posiada n wierszy oraz m kolumn, to taką macierz możemy przemnożyć jedynie przez macierz B wymiaru m na k. Przy czym najważniejsze jest tutaj to, żeby liczba kolumn macierzy A była równa liczbie wierszy macierzy B. Jest to podstawowy warunek, żeby można było macierze przemnożyć. Dlatego tutaj zaznaczyłem kolorem czerwonym, że liczba kolumn macierzy A to m oraz liczba wierszy macierzy B też jest m. Wynikiem mnożenia macierzy A razy B będzie macierz C, która będzie wymiaru n na k. Zauważ, macierz A ma n wierszy, macierz B ma k kolumn. Macierz wynikowa będzie właśnie wymiaru n na k, czyli będzie posiadała n wierszy oraz k kolumn. Jeżeli wydaje Ci się to skomplikowane i niezrozumiałe, to przykład, który Ci teraz pokażę, wszystko wyjaśni. No więc weźmy sobie macierze A oraz B. A jest wymiaru 2 na 3, natomiast B jest wymiaru 3 na 2. Zgodnie z tym, co sobie wcześniej powiedzieliśmy, można wykonać mnożenie macierzy A przez B, dlatego że liczba kolumn macierzy A wynosi 3 i liczba wierszy macierzy B również wynosi 3. Czyli zasada, o której mówiliśmy wcześniej, jest zachowana i możemy od razu powiedzieć, jaka będzie macierz wynikowa, czyli macierz C. No więc macierz A miała dwa wiersze, więc macierz wynikowa ma dwa wiersze. Macierz B miała dwie kolumny, więc macierz wynikowa ma dwie kolumny. Więc tworzę sobie macierz wymiaru 2 na 2, czyli mam dwa wiersze oraz dwie kolumny. Te duże nawiasy tutaj są już przygotowane po to, żeby móc tutaj wpisywać sobie wartości. Możemy zaczynać mnożenie. No więc, żeby otrzymać element stojący w pierwszym wierszu i pierwszej kolumnie macierzy wynikowej, musimy wziąć sobie pierwszy wiersz macierzy A oraz pierwszą kolumnę macierzy B. Ok, no więc wzięliśmy pierwszy wiersz i pierwszą kolumnę z obu macierzy. Teraz bierzemy pierwszy element stojący w pierwszym wierszu macierzy A i mnożymy go razy pierwszy element stojący w pierwszej kolumnie macierzy B, czyli mamy 1 razy 3. Następnie dodajemy do tego iloczyn drugiego elementu z wiersza macierzy A i drugiego elementu z kolumny macierzy B, czyli mamy 0 razy 2. Następnie dodajemy do tego iloczyn trzeciego elementu z wiersza macierzy A oraz trzeciego elementu z kolumny macierzy B, czyli mamy 2 razy 1. W ten sposób otrzymujemy element stojący w pierwszym wierszu i pierwszej kolumnie macierzy wynikowej. Jest to suma iloczynów kolejnych elementów stojących w wierszu pierwszej macierzy oraz kolumnie drugiej macierzy. Teraz przechodzimy do elementu stojącego w pierwszym wierszu oraz drugiej kolumnie. Żeby otrzymać ten element, musimy wziąć pierwszy wiersz macierzy A oraz drugą kolumnę macierzy B. Teraz wykonujemy mnożenie pierwszego elementu z wiersza macierzy A i pierwszego elementu z drugiej kolumny macierzy B, czyli mamy 1 razy 1, plus drugi element z wiersza macierzy A oraz drugi element z drugiej kolumny macierzy B, czyli 0 razy 1 i ostatni element to 2 razy 0. Jak otrzymać element z macierzy wynikowej stojący w drugim wierszu oraz pierwszej kolumnie? Wystarczy wziąć drugi wiersz macierzy A oraz pierwszą kolumnę macierzy B. Element ten policzymy dokładnie tak samo jak elementy, które liczyliśmy wcześniej. Czyli bierzemy sobie pierwszy element z drugiego wiersza macierzy A oraz pierwszy element z pierwszej kolumny macierzy B, czyli mamy minus 1 razy 3. Dodać drugi element stojący w drugim wierszu macierzy A razy drugi element stojący w pierwszej kolumnie macierzy B, czyli mamy 3 razy 2. I ostatni składnik sumy 1 razy 1. Czwarty element otrzymamy biorąc drugi wiersz macierzy A oraz drugą kolumnę macierzy B. Postępując analogicznie otrzymamy minus 1 razy 1, dodać 3 razy 1, dodać 1 razy 0. Teraz wystarczy wykonać sumy, które tutaj mamy w nawiasach. Czyli mamy 1 razy 3 jest 3, dodać 0, dodać 2. Czyli 3 dodać 2 to jest 5. 1 dodać 0, dodać 0 to jest 1. Minus 3 dodać 6, dodać 1 to jest 4. Minus 1 dodać 3 dodać 0 to jest 2. Czyli wynikiem mnożenia macierzy A przez macierz B jest macierz wymiaru 2 na 2, która posiada elementy 5, 1, 4 oraz 2. Teraz pokażę Ci jeszcze jedną różnicę między mnożeniem macierzy a mnożeniem zwykłych liczb. No więc w przypadku zwykłych liczb nie jest ważna kolejność mnożenia, czyli możemy mnożyć A razy B albo B razy A i wynik jest ten sam.